Cześć, w dzisiejszym filmie porozmawiamy o sztormie Jorwin, który uderzył w Irlandię dwudziestego trzeciego stycznia. Wiele osób zostało bez prądu, bez wody, bez zasięgu, czy w ogóle możliwości zadzwonienia do kogokolwiek. Jak rząd w ogóle według moich obserwacji nie był przygotowany na zaistniałą sytuację. Nawet tutaj są jeszcze powalone drzewa, to skutek tego silnego sztormu wiejącego prawie dwieście kilometrów na godzinę. O czwartej nad ranem został wyłączony prąd, tak jakby po prostu ktoś przełączył switch na ścianie, przełącznik. Normalnie jest czwarta godzina z zegarkiem w ręku. Minęła cała noc, wiesz, córka rano się budzi, mówi do mnie: tato, chyba światła nie ma, ja nie mogę zapalić w łazience światła, nie? Ale wiecie, taka sześcioletnia dziewczynka. Ja mówię, chyba światła nie ma, zabrali w ogóle światło, nie? Żonka mówi, dobra, zaraz przywrócę, nie? Ja mówię, czekaj, podłączę EcoFlow River Pro dwa, taką mam stację ładującą, podłączę pod lodówkę, bo y, mięso ostatnio kupiłem. Mówię, zabijaliśmy, wiesz, świnie i mówię, jakieś y, osiemdziesiąt kilo mięsa, mówię, to mi zaraz się po prostu zmarnuje w zamrażarce, nie? Yy, mówię, popłynie. To żonka się śmiała ze mnie, że podłączam, że głupi, nie? Że podłączam yy, yy, pod lodówkę, bo szkoda tej energii na lodówkę, bo zaraz dadzą, nie? Prąd. Ale wiesz, siedzę, siedzę, kawy się zachciało. Kurczę, co tu robić? Nie ma w sumie prądu, czyli nie zrobisz w ogóle, nie? No ja jako taki, wiesz, motocyklista, jeżdżę po tych imprezkach motocyklowych i ogólnie motocyklem, taki troszkę preppers. Mówię, dawaj, Power Station podłączyłem pod czajnik elektryczny, po prostu, wiesz, i zrobiłem sobie te dwie kawki, nie? Ale mówię, szkoda używać w ogóle na te, yy, na czajnik, bo szybko po prostu prąd zżera, nie? No to dobra, siedzimy dalej, już połowę dnia minęło, nie? Ja mówię, idę, dobra, idę gdzieś zobaczyć, co na mieście się dzieje, nie? Sobie wyobraź, że w ogóle na mieście, tak, niby żywego ducha nie ma, a podobno jakiś sklep jeden został otwarty, bo mieli własne generatory prądu, a tam pełna kolejka normalnie, tak jak za komuny sobie wyobraź, nie? Wiesz po co? Kawę sobie ludzie robili. Robili sobie normalnie na wynos kawę na, tam w sklepie, nie? A druga kolejka, też taka jak za komuny, robili, kupywali ludzie sobie takie kanapki na wynos. Takie, wiesz, coś jak Subway, nie? No, ja mówię, Jezu, fajnie, nie? Ale wiecie, ślisko ogólnie. W Irlandii jeszcze spadł śnieg troszkę, zaczęło ślisko się robić. I tak, cały Boży dzień, wyobraź sobie, bez obiadu, nie? Mówię, ja tam tylko sobie tak, wyciągnąłem sobie kuchenkę, tą Trangia, co mam, co jeżdżę motocyklem. Wyciągnąłem sobie kuchenkę Trangia na gaz, włączyłem sobie zupkę, mówię, Yy, taką, wiesz, ze świnki, co robiłem sobie. Mówię, dobra, raz sobie to zupkę zjadłem, mija parę godzin, drugi raz sobie zupkę zjadłem, nie? Żonka już nerwowa, mówi do mnie, kiedy w końcu ten prąd dadzą, nie? Wyobraźcie sobie, że dali ten prąd chyba na czterdzieści minut, to jak miałem ten EcoFlow River Pro dwa pod ścianę podłączone, pod, yy, yy, pod tą lodówkę, to do pełna mi się znowu naładowało, nie? Ale to tylko ja miałem takie szczęście. Pozostałości jeszcze po tym stormie. Zobaczcie, tutaj urwało, normalnie pourywały to ten dach, nie? Z tego materiału. Tak to wygląda. Ogólnie jakoś w mieście nie jest źle, no ale miejscami yy, storm dał się we znaki. Przychodzi wieczór, żona mówi do mnie, ja już nie mogę, nie? Weź coś zrób. Ja mówię, co ci zrobię? Wiesz, dzieciak zaczął mi tam skrzeczeć, nie? Daj tata YouTube, daj tata internet, włącz gierkę Roblox. Ja mówię, z czego ci dzieciaku włączę, jak ja nie mam w ogóle, wiesz, energii elektrycznej, nie? On powie, to nie włączę niczego. No wiecie, dla dziecka to tak ciężko wytłumaczysz, nie? Dla takiej sześciolatki, nie? Że coś ci tam nie działa, nie? No. I tak przychodzi wieczór, człowiek siedzi <laughs> przy lampeczkach, nie? Przy takich lampkach na U S B, tak jak ja mam, mówię, te lampeczki poładowane. No ale wiecie, mija, mija wieczór, człowiek, człowiek w sumie, yy, mówię, idę na miasto, zobaczę, co na mieście się dzieje, nie? Wyobraź sobie, że na mieście ludzie chodzili sobie z latarkami, tymi czołowymi, i chodzili gdzieś tam sobie, szukali po prostu, nie wiem, jedzenia, nie? Niektórzy, wiecie, niektórzy tego jedzenia w ogóle nie mogli sobie po prostu zrobić w domu, nie? E, nie było przecież energii elektrycznej, nie? To tylko ja miałem właśnie szczęście, że mogłem sobie tam zrobić, kurczę, sobie jakąś zupkę czy coś takiego dla, ogólnie czy dla dzieciaka, nie? E, jakieś jedzonko. Idę na miasto, mówię, nie wiem, jakiegoś piwka by się chciało, wiesz, człowiek, ja to mówię, nawet tak nie myślał, że coś będzie tam pozamykane w sumie cały Boży dzień, nie? Na miasto wychodzę, a tam ciemno jak w dół, nie? Sklep otwarty, ale mówi do mnie, Można płacić tylko pieniążkami, nie można płacić kartą. Ja mówię, no to fajnie, przecież rząd, kurczę, ogólnie co w, w, w Europie się dzieje, żeby wyplenić, nie, papierowy pieniądz, a tylko karty wprowadzić, nie? No już nie mówię o tym, co niektórzy samochody mają elektryczne i w ogóle nie mogli z tych samochodów korzystać, nie? Także poszłem do sklepu kupić piwko, a wziąłem po prostu tylko czekoladę dla dziecka. E, mówię, zapłacę jutro pieniążkami, bo nie mam po prostu pieniędzy, mam jedynie telefon, nie zapłacę. Także wróciłem do domu bez, bez piwka. Jeszcze samochód prawie mnie rozjechał, kurczę, na przejściu dla pieszych, bo w ogóle światła nie było, wiecie, w mieście, nie było energii elektrycznej, także lampy wszystkie pozgaszone były. Przychodzi noc, idę spać, rano człowiek się budzi, światła znowu nie ma, nie? Ale wiesz, co najgorsze jest w tym wszystkim? Nie chodzi o światło, chodzi o to, że w ogóle człowiek nie miał dostępu do internetu, bo nie działa sieć yy, telefoniczna, jedynie S O S i to miejscami nawet nie pokazywało, że można pomoc wezwać. Także wyobrażasz sobie, na przykład, jeżeli nawet by coś się stało tobie albo twojej rodzinie, nie można ani nawet pomocy wezwać, bo nie działają telefony. Nie można się dowiedzieć, co w ogóle się stało, nie można nigdzie zadzwonić, uzyskać jakiejś informacji, niczego ci nie... Nic po prostu byś się nie dowiedział, bo nic nie działało, nie? No, nawet nie mogłem zadzwonić do starszej córki, co u niej, czy, czy wszystko w porządku. Także yy, wyobraź sobie, że teraz rząd mówi, że prądu może nie być do piątego lutego w niektórych miejscach. Moja na przykład córka starsza, no wiesz, która już ze mną nie mieszka, mówi, że piątego lutego prawdopodobnie do niej dopiero yy, prąd jakby wróci, energia elektryczna, nie? Także już mówi, że u niej wszystkie mięso popłynęło, z zamrażarki już nawet nie ma co zbierać po prostu tego mięsa. Yy, rybki, które mieli w akwarium, już są po prostu, yy, wiecie, do góry brzuchami pływają, także takie cyrki. Powiem ci na własnym doświadczeniu, na własnej obserwacji, że według mnie rząd w ogóle nie był na to przygotowany. Jak, jak można w ogóle zostawić... Ja się czuję tak, jakby rząd w ogóle nas opuścił. Wiesz, o co chodzi? Bo na przykład nawet jeżeli taka sytuacja by się stała, to powinien stać jakiś samochód, przykładowo ze straży nawet pożarnej, jeden chociaż w mieście i nawet z generatorem prądu powinien stać i żeby ktoś mógł sobie naładować telefon, czy nawet wziąć sobie trochę prądu nawet do domu, tak jak ja mam ten EcoFlow River Pro dwa, stację to ładującą, że mógłbym sobie naładować tą stację, iść do domu i bym miał ten prąd. Wyobraź sobie na przykład, że Starsi ludzie, jak mają żyć w takim, yy, po prostu w takich czasach? Yy, jak yy, małe dzieci, na przykład mleko potrzebuje przykładowo jakieś dziecko, nie? Czy noworodki, czy w ogóle. Nie ma w ogóle wody. Ja nie mówię o ciepłej wodzie, bo nie chodzi o ciepłą wodę. Mówię o tym, że w ogóle wody nie było yy, w domach. Czyli tak, wszystkie naczynia na przykład, jak w zlewie by stały, tak stały, bo nie można ani się umyć. Nie, nie można skorzystać z toalety. Nie możesz w domu się ogrzeć, nie możesz włączyć w ogóle ogrzewania w ogóle w domu, nie? Nie możesz nic sobie ugotować. Yy, brak dostępu do sieci telefonicznej, nie możesz od razu sprawdzić, co dzieje się w świecie, kiedy sytuacja wróci do normy. Yy, co się dzieje w ogóle z twoją rodziną chociażby, nie? Co mieszkają yy, gdzieś tam poza domem. Także zero informacji ze strony rządu. Tak jakby, ja nie mówię, nie? Bo nie będę tu nikogo oskarżał, ale z moich obserwacji wynika tak jakby, jakby każdy miał wszystkich w dupie. Wiesz, o co chodzi? dwudziesty pierwszy wiek, a człowiek nie może się cieszyć tym, do czego tak jakby ma przyzwolenie, ma prawo jakby skorzystania. Rozumiesz, o co mi chodzi? Po prostu masz odcięty jesteś od wszystkiego, co, co miałeś. Sklepy pozamykane, nieraz widziałem, jak tylko samochodami wielkimi podstawiali się, żeby ten towar wszystki taki miękki yy, pozabierać po prostu do samochodów, nie wiem, czy do jakichś chłodni, do chłodziarek, coś takiego, bo wie, wiadomo, jeżeli w sklepie nie ma prądu, to nie mogą zostawić tego yy, w sklepie, nie? Yy, także zostawili tylko suche takie materiały, takie rzeczy, które yy, się nie przeterminowują szybko, nie? Nagrywam ten film jeszcze jak nie ma internetu, nie ma zasięgu sieci komórkowej, ale puszczę go, jak tylko będzie po prostu internet i będę mógł udostępnić ten film, nie? Jeśli o mnie chodzi, to rząd powinien po prostu wystawić jakiś generator prądu, żeby ktoś mógł sobie brać na przykład prąd, sobie doładować właśnie, czy chociażby nawet ciepłej wody nabrać z jakichś e, pojemników takich, wiesz, grzanych, nie? Żeby to powinien rząd w sumie zabezpieczyć takie rzeczy. No wiesz, ja rozumiem, storm stormem, wiało, powiało. Irlandii, w Irlandii zawsze wiało. Irlandia to jest kraj, gdzie zawsze wieje, codziennie wieje. Tu prawie codziennie pada deszcz. Irlandia powinna być przygotowana na takie rzeczy. A dla mnie, z moich po prostu obserwacji, to jest, wygląda tak jak za czasów tej śmiesznej choroby, co była.
Yy, niedawno. Wszystko po prostu zostało odcięte, ograniczone, ludziom zabrane i sobie radź sam na własną rękę. Tak to wygląda. No wiesz, są szkody. Są szkody, Irlandia policzyła szkody na jakieś sto dwadzieścia milionów euro. Z całej Unii Europejskiej zostało powysyłana jakaś tam pomoc. Czytałem, że jakieś trzy tysiące osób ma przyjechać, czy przyjechało do Irlandii i pomaga. Jakieś generatory prądu powysyłali im, bo po prostu tak jakby byli nieprzygotowani, nie, nie gotowi w ogóle na całą tą sytuację. Ja tego w ogóle nie mogę sobie wyobrazić. Najgorzej właśnie dla mnie szkoda tych, wiecie, osób starszych, małych dzieci. Oni sobie nie mogą sobie z tym poradzić po prostu. No to wiesz, ciemno, na przykład w nocy jest ciemno, można, idziesz przez miasto sobie, to można się zabić, albo ktoś cię kurczę rozjedzie. E, wiesz, w ogóle nie możesz sobie obiadu ugotować, kawy nie możesz sobie zrobić, nic. W Irlandii te domy są takie nieogrzewane, ja bym powiedział, i zimno siedzieć, nawet jeżeli tutaj nie ma dużych mrozów, to jeżeli domu nie ogrzewasz, to jest ciężko też wysiedzieć tu w Irlandii. Ludzie tutaj torfami palą, torfem, yy, wiesz, czy tam węglem próbują palić, nie? Ale nie wiem, momentalnie tego wszystkiego zabrakło jakby w sklepach, nie? Także nie wiem, taka moja po prostu, takie moje przemyślenia, taka moja po prostu dygresja na to, że <sighs> nigdy człowiek nie może być pewien, nie? Nie wiem, kiedy ten prąd wróci do normy. Już ponad tydzień tego prądu nie ma. Wszystko po prostu się w lodówkach marnuje. Córka mówi, że chyba cztery takie potężne torby mięsa wywaliła po prostu. Wszystkie rybki w akwarium jej padły, brzuchami leżą. No, także taka historia. Dzieci nie chodzą do szkoły, no bo w szkole wody nie ma. Nie wiem, śmieszna, trochę śmiesznie dla mnie w ogóle ta sytuacja. I wiesz, i nerwowa, i śmieszna. No. Także o tym chciałem dzisiaj porozmawiać z tobą. Chcesz zobaczyć więcej filmików? Tutaj albo tutaj ci wyskoczą jakieś nowe filmiki, albo dopasowane po prostu do ciebie. Ja będę również nakręcał poradniki o Irlandii, jak wyjechać do Irlandii, jak znaleźć pierwsze mieszkanie, jak znaleźć pierwszą pracę i ogólnie jak się przygotować na taki stały wyjazd do Irlandii. Jak będziesz zainteresowany takimi filmami, po prostu napisz w komentarzu na dole, jestem zainteresowany i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, pozdrawiam cię serdecznie.